Dobrze, cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, tutaj DreadlockJ, a to kolejny odcinek z Europy Universalis 4 hiszpańskiej Inkwizycji, w której na razie gram Kastylią, ale już niedługo będę mógł chyba przerzucić się na Hiszpanię. No cóż, no jak widać, gra się nie zmieniła od ostatniego punktu. Mieliśmy lekki wielkanocny przestój, w których nie było odcinków, była tylko Europa, która była przedwcześnie nagrana. Więc cóż, możemy teraz jeszcze obejrzeć sytuację na świecie, żeby naprawdę zdobyć dobre tempo. Ja mogę nawet sobie odpalić zegar, żeby mieć pewność tego, że będzie tutaj odpowiednia ilość odcinka, ni za mało, ni za dużo. Więc w tym momencie odpalam stoper i odtąd będę liczył koło 14 minut, tak żeby wyrobić się jeszcze z dwoma czy trzema nawet odcinkami, które następnie zaplanuję. Dobrze, możemy teraz oglądać, co tu się tak naprawdę dzieje w Europie podczas 20 lat rozgrywki. Przede wszystkim możemy zobaczyć, że Szkocja wygrywa z Anglią, co jest dość... Przegrywa. Nie, tak, Szkocja przegrywa. Znaczy Szkocja wygrywa, Anglia przegrywa z Francją i Szkocją, co zresztą widać na załączonym obrazku. Za to wygrywa z Burgundią, Neversem, Brabantem, Flandersem i Holandią. Burgundia dostaje w takim razie ostre ściny od Anglii, Tyrona, Portugalii i Leinsteru, mimo że na dobrą sprawę, z tego co tu można widać, prawdopodobnie przegrywa poprzez straty ludzkie. Widzimy, że coś mocno zdewastowane są tutaj miejsca, ale za to no, Flanders bardzo ładnie podbija kolejne prowincje portugalskie, co prawdopodobnie odbije się mocno na stanie Portugalii i być może narazi ją na ataki ze strony właśnie Tlemcenu, którego sojusznikiem jest zarówno Maroko, jak i Mamelucy. Cóż, walka tutaj nie jest zbyt łatwa. Będziemy mieli do wyboru zaraz walczyć prawdopodobnie z Tlemcenem, a jeżeli będziemy walczyć z nim, to będziemy walczyć z Mamelukami. Drugą możliwością jest oczywiście też wywołanie konfliktu z Anglią. Możemy go skumulatować, ale nie uważam, że będzie to potrzebne. Tylko Tyrone się pojawi, nie będzie pojawiał się... Nie, Portugalia nie weźmie udziału w tej wojnie, ale Aragon i Neapol jak najbardziej. Więc spróbujemy zbudować siatkę szpiegowską i być może zerwiemy stosunki i poprawiać sobie stosunki z naszymi sojusznikami, którym jest Portugalia. Wyjmiemy z Tlemcenu naszych tutaj naszego jednego z trzech dyplomatów po to, żeby ulepszyć sobie tutaj powoli szansę. Anglia dostaje mocno po sobie, więc myślę, że nawet my spokojnie będziemy sobie mogli dać radę. W tym momencie oczywiście też odmothballujemy nasze ten i przetransportujemy je do Wiskaj, z której następnie będą one po prostu musiały wypłynąć w razie ewentualnego konfliktu. Ponieważ tą prowincję zajmujemy w dniu pierwszym, a następnie wypływamy, by zdropować się gdzieś w Kornwalii i powoli zajmować całą Anglię. Będzie to na pewno dobra, dobra rzecz, na pewno dobry początek taki, bo Wyspy Brytyjskie są jednak bardzo bezpieczną rzeczą. Oglądając dalej świat, możemy zobaczyć, że Dania dokonała dość potężnej ekspansji w teren Nowogrodu, zajmując Karelię tutaj, więc prawdopodobnie wzmocni swoją unię nad tymi oto państwami, aczkolwiek 94,9% Liberty Desire u Szwecji i 0% u Norwegii. No ale jednak Szwedzi są bardzo z tego niezadowoleni. No jednakowoż boję, nie wiem, kto może im supportować tą niepodległość, zaraz zobaczymy, czy ktokolwiek to robi. Nie, nikt w ogóle nie wspiera im niepodległości, więc byłaby to ciężka wojna, zwłaszcza że oni są sprzymierzeni z Krzyżakami oraz z Moskalami, co prawdopodobnie spowodowałoby, że Szwecja poniosłaby sromotną porażkę. Ottomani jak zwykle wkręcają się dalej, ale nie zlikwidowali do końca Bizancjum, które jeszcze sobie istnieje w Morei. Nie wiem, czy może przypadkiem nie jest nawet częścią tutaj krzyżowania. Mamy też istniejące Korfu, czy Wenicję, która się tu osadziła, tak samo jak Genoę, czy też po prostu zakon jak Knajci, którzy są pod protekcją Wenecji, co dla Ottomanów stawia bardzo ciekawą sytuację, zwłaszcza że Ottomani, że Mamelucy nie wyglądają, jakby mieli mieć jakieś problemy. Niemniej jednak skończyło się, no gramy na dwóch pożyczkach, które zaraz będziemy musieli spłacić, ale to spokojnie da nam, będziemy mieli parę chwil i od razu to tylko zrobimy. Zgramy na zmniejszonym utrzymaniu armii, ponieważ na razie nie mamy wojny, ale zginął nam doradca i to zginął nam doradca wojskowy, który bardzo by się przydał, ponieważ jeśli chodzi o technologię wojskową, jesteśmy dużo, dużo do tyłu. A wolelibyśmy jednak nie kontynuować tej tradycji i tym razem, oszczędzając trochę punktów, wrzucimy słabszego doradcę po to, żeby troszkę tych punktów jeszcze, trochę tych pieniędzy oszczędzić. Mamy tutaj niemoralne ceny, to jest event. Zaraz sprawdzimy, o co tu chodzi. Możemy spowodować, że burglersi stracą lojalność i swoją zasięg. Ile oni mają loyalty? 50. Jeżeli będzie minus 40, no to będziemy mieli minusy, których ja bym wolał uniknąć. Nie chcę też walczyć, to byłoby bardzo, bardzo, bardzo niedobre, aczkolwiek dostalibyśmy fajniejsze bonusy. Więc myślę, że po prostu zapłacimy.
Mamy pieniądze, a spokojnie możemy dać, zwłaszcza że zwiększy nam to dość mocno nasz koszt developmentu. Teraz sprawdzimy szybko na instytucje. No i jak widać, niestety renesans u nas przenosi się dość słabo, aczkolwiek w Murise przenosi się całkiem, całkiem sprawnie, będąc na plus 1,10 na miesiąc, ponieważ nasz tutaj piękny nasz piękny partner, czyli Aragon, renesans już przyjął. Więc on zaraz będzie miał też właśnie u siebie renesans. Dlatego wszystkie moje prowincje tu przygraniczne. Ok. Możemy stracić prestiż, tylko dlatego, że jesteśmy naiwniakiem. I to jest, będzie, o dziwo jest to najlepsze wyjście. Nie chcemy tracić zarówno stabilności, jak i deep pointów. Stracimy więc 5 prestiżu, który nie jest aż tak... Znaczy, no jest ważny, ale w tym momencie na pewno jest mniej bolesny niż strata po mocy dyplomatycznej. Zwłaszcza że powoli oszczędzamy na idee eksploracyjne, które pozwolić nam mają na dość potężny i znaczny rozwój na arenie międzynarodowej. No jak widać też Exploration wzięli nasi dobrzy sojusznicy. Ojej, i tutaj niestety Agent Discovered, więc musimy go zabrać. Ale jeżeli jakby co, to możemy przygotować małego claima na Labort. Tak, na wszelki wypadek. Zwłaszcza że wojna została przez Anglików zakończona, a nie została, przez Portugalię została wypisowana wojna z Burgundią, z Holandią, Flandersem i Neversem i na to wygląda, że Portugalczycy mocno ją odczuli, zwłaszcza że zerwali sojusz z Anglią, co my bez oczywiście żadnych skrupułów wykorzystamy od razu, zwiększając oczywiście od razu nakład na armię i natychmiastowo wywołując wojnę. Nie możemy wezwać Portugalii, ponieważ ona jednak lubi Anglię i ma z nią trus, więc będziemy bazować tylko na naszych sojusznikach. Możemy rozpocząć tutaj ten i oczywiście muszę to zrobić. Oczywiście nie muszę tak do końca, do końca, ale jak najbardziej będzie to przyjazne. Staramy się teraz przerzucić naszą wielką, cudowną armię składającą się tylko z jednego knechta. To jest niemożliwe. Halo, halo. Halo, gdzie jest nasza Halo, co? O Jezu, wszystkie kogi nam zniszczyło? Co to się wydarzyło? Przepraszam, jeszcze tu sprawdzę. Ja bym rzucił na to. To jest taka dobra, według mnie, dla mnie przyjazna. Ta. Czemu jest tylko jeden żołnierz? To znaczy, że zjadło nam całą armię. No niedobrze, niedobrze. Więc, no cóż, no nie mamy jak się dostać tam prawie. Nie no dobra, spróbujemy. Dwa wojska wystarczą, żeby się ładnie podbić, ale to musielibyśmy wysłać jakichś naszych sojuszników.
No i nam chyba przejęli te kogi, co jest dość nieprzyjemne, jeśli mam być szczery. Na szczęście nasza flota już naszych sojuszników nas będzie wspomagać, więc wyślemy spokojnie tych dwóch, więc spokojnie te dwie wystarczą. Austria została nowym kontrolerem stolicy papieskiej. Okej, jak lubi, to niech se będzie. I została wezwana krusada na Austriaków, na Turków, co może też zmienić znacząco oblicze wojny. No, Anglicy mają całkiem, całkiem niezły problem, jeśli o to chodzi, bo oni chyba wygrali. O, wygrali, przegraliśmy to dość mocno, bo nasze kogi po prostu zderzyły się niestety z... Halo, halo, czemu nie możemy się ten... A też tu transport. No i tu jest zataczowane. I płyń tu. O właśnie. O, super. No i szybko, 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 szybko. Och, straciliśmy to wojsko, ponieważ nie było ubezpieczone. Dobrze, więc trzeba odmoffbalować to i niestety zbudować kolejne kogi, co będzie kosztowne, ale no, w gruncie rzeczy powinniśmy to zrobić jednak przed naszą... O, proszę bardzo, jesteśmy nie do skorumpowania, więc zostało zmniejszone. No niestety wojna będzie się niepotrzebnie przedłużać. Anglicy odzyskali swoje siły z powrotem. No to jest niedobry znak dla nas. Przerzuciliśmy nasze 4 tu wojska, nasze 7 też. Tu krąży ich dość potężna armia. Ale na szczęście powinniśmy dać sobie radę, ponieważ, no jak mówiłem, mamy dużo, dużo większe ten. No niestety nie możemy poprosić ich o przemarsz chyba. Nie możemy, nijak nie mamy w ogóle szans, żeby poprosić o przejazd. No musimy przepłynąć. Na szczęście możemy postawić tutaj naszą flotę, żeby zabezpieczała nasze dzielne wojska. No do Somerset myślę, że do Somersetu, nie, do Somersetu musielibyśmy tu, czyli do Cornwalli będziemy musieli przerzucić nasze wojska. Niestety nie ma kurde jak. Więc muszę przerzucić chyba Attitude Siege na swoich tych, a mianowicie na Aragon, który jest bliżej, będę musiał przerzucić na niego agresywny. Tak by on przypuścił pierwszy atak, jaki może zaistnieć. Głównie zależy nam na tym, żeby zyskać te dwie prowincje tutaj, żeby wgryźć się lekko w ląd Anglików, co spowoduje, że będziemy jakby mogli łatwiej sami przerzucać wojsko. No i im utrudni życia, tak, ponieważ no stracą, tak naprawdę sporo stracą, no a o nic więcej nam nie chodzi na dobrą sprawę, żeby oni po prostu stracili swoje jakieś środki do czegokolwiek. Blokujemy ich porty, ale jesteśmy na -1, możemy zrobić kolejny administracyjną, ale tego nie zrobimy, bo zaraz będziemy kończyć wojnę, czyli będziemy korować. Kogi nam się przygotowały, więc oczywiście halo, halo, chcę wybrać wszystkie naraz.
Okej. Proszę. Nie wiem, która nasza flota oberwała tak mocno. Tak, chcę wywołać automatyczny transport, niech się przetransportuje tych czterech. Straciliśmy claim na jakieś mniejsze prowincje. Czekajcie, muszę doczytać. Czy możemy je spłacić? Możemy, no to co zrobimy? Dobra, z kim ja mam na pieńku, jeśli o to chodzi? No dobra, Claire. Claire ma fajniejsze te bonusy. Dobra, mamy już część wojska i będziemy przerzucać dalej. Czyli to jest dla nas dobre, ale nie mamy tu generała, co jest według mnie najgłupszą rzeczą, jaką mogłem zrobić, więc na szybkości zatrudnimy jednego. Jest on nawet w porządku generałem. Już jak widać przerzuciliśmy po prostu aragońskie wojska, więc Anglia będzie miała gigantyczne problemy, jeśli chodzi o to na dłuższą metę. Zwłaszcza że my cały czas transportujemy kolejne części naszej armii. Jak zresztą kulturalnie to można zaobserwować, iż cały czas pojawia się tu kolejne nasze siły zajmujące powoli całe Wyspy Brytyjskie. Taki jest nasz cel i oczywiście ja nie zamierzam się z niego wycofać. Deny all rights albo accept. Stracimy stabilność albo legitymację. To strasznie dużo legitymacji. Legitymację odzyskuje plus 39, ale stabilność będzie nas kosztować. Ach, niech będzie. Stracimy stabilność, mimo że jesteśmy w trakcie wojny. Mamy ciut więcej punktów administracyjnych, ale nie będę ich jeszcze wydawał, zwłaszcza że mamy Positive Stability plus 50% właśnie. No nie jest to najlepsza rzecz dla nas, ale spokojnie damy sobie w końcu radę. Przerzucimy tu naszych kolejnych żołnierzy, tak żeby stała tu aż dziewiątka wojsk, a tutaj będziemy kontynuować podbój kolejnych prowincji. Naszym zadaniem jest oczywiście osiągnięcie 100% podboju. Anglicy nie wiedzą do końca, co zrobić, ich flota się na nic nie zna. No i tak jak mówiłem, zostali zaatakowani przez Granadę? Nie wierzę w to po prostu, muszę sprawdzić, czy to nie jest ofensywna wojna. Czyli Portugalczycy postanowili zaatakować Granadę i dostają po niej po tyłku. To nie jest dobrze, zwłaszcza że dla mnie jest to opóźnienie, bo chyba truce mi się skończył już. Tak, skończył mi się truce z Granadą, więc będę mógł zaatakować ją w pierwszym jakby tym. Co wy mi chcecie dać? War Reparation, na, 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 na. Nie. Odrzucamy, ponieważ jest to dla nas za mało. W sensie ja spokojnie jestem w stanie z tego konfliktu wyciągnąć z dwie prowincje na ich wybrzeżu. Co? O Jezus Maria, nie spodziewałem się tego, że tu mają heretyków, więc będę musiał sobie poradzić z walką tak po prostu. Ponieważ z heretykami niestety nijak rady sobie nie dam w Norfolku, chociaż są oni zajęci dość mocno walką.
Przerzuciłem, więc spokojnie możemy do Essexu wrzucić. Czemu ja mam tylko 30% i czemu nie mogę więcej? Tu chodzi o co? Bo Ticking War Score jest za zajęcie prowincji, której Anglia nie posiada, więc nie mogę zdobyć 300 punktów właśnie za tą prowincję, której niestety Anglia nie ma. No jest to dość kłopotliwe, ale wiecie co? Niestety nadszedł czas na to, żebym zakończył ten odcinek i widzimy się, no tak naprawdę za niedługo. Dla mnie to nie będzie żadna przerwa. Zobaczycie, jak skończy się wojna. Cześć!